Dzień dobry.
Hej.
To kolejny szorcik, dzień trzeci. Ja co prawda mam zwykłe spodenki, ale Kuba ma szorty.
Mam shorty, więc będzie short.
Więc się wszystko zgadza. Przed dziesięć kilometrów temu przejechaliśmy do Czech. Pogoda nie najgorsza, troszkę wieje, ale się jedzie. Teraz krótka przerwa na posiłek, herbatkę, którą sobie zagotowaliśmy. A Kuba już kiedyś u nas był, parę lat temu, dokładnie pięć, i dzwoniliśmy się, czy tam spisaliśmy się i postanowił do nas rano pociągiem dojechać i towarzyszyć nam jakieś trzydzieści czterdzieści kilometrów.
Pięć. Które właśnie minęło w sumie.
To co, zaraz stąd wracasz, czy jeszcze kawałek?
Za niedługo się, tak, wracam sobie do chałupek i pociągiem do domu.
A pod wieczór dojechaliśmy do tego pięknego miejsca. Mamy tutaj całą łąkę dla siebie. Księżyc już się pojawił, zaraz będzie ciemno, więc my idziemy spać.
I pomyślałem, że sobie zrobię. O, dobranoc, a my sobie już tu siedzimy pod kołderkami i opowiadamy sobie bajeczki.
Dobranoc.